Mieszkańcy gminy Ksawerów. Z tą oto różą chciałem Państwa zaprosić serdecznie na nasze święto, które będzie w dniach dwudziestego dziewiątego czerwca, pierwszego lipca, a odbędzie się to wszystko na naszych terenach w gimnazjum w Ksawerowie przy ulicy Zachodniej. Zaczniemy w piątek uroczystą sesją, w sobota główna część artystyczno-rozrywkowo-sportowa oraz w niedzielę kończymy mszą. W sobotę zapraszamy całe rodziny, zapraszamy dzieci, zapraszamy młodych, zapraszamy starszych, wszystkich. Dziadków też zapraszamy, bo i dla nich też coś się znajdzie. Atrakcji będzie mnóstwo. Wspinaczki, stare auta, yy, darmowa grochówka i wiele, wiele innych konkursów, atrakcji, rower do wygrania. Dzięki sponsorom, którzy nas wspomogli, naprawdę zapowiada się to święto bardzo, bardzo atrakcyjnie. Rok temu było świetnie, w tym roku będzie jeszcze lepiej. Czekamy, zapraszamy. Do zobaczenia.